Zapraszam na supercoinsy kropka p l. Najtańsze coinsy do FIFA szesnaście, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kodu Wojtas dostaniecie cztery procent zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Siema wszystkim, z tej strony Wojtas, a w dzisiejszym odcinku mam dla was recenzję Informa Ennera Valenci, któremu overall podwyższyli aż o cztery, co zdarza się praktycznie bardzo rzadko. Zachęcam was też do polubienia stronki FIFA zawsze i wszędzie na Facebooku, link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Na samej karcie statystyki wyglądają dosyć dobrze, mamy osiemdziesiąt sześć tempa, siedemdziesiąt osiem driblingu, siedemdziesiąt trzy fizycznych, osiemdziesiąt strzałów, siedemdziesiąt podań, dwie gwiazdki sztuczek, trzy gwiazdki słabszej nogi, wysoka pracowitość w ataku, niska w obronie, lepsza prawa noga i sto siedemdziesiąt cztery centymetry wzrostu. Statystyki fizyczne i psychiczne mają swoje mocne i słabe strony. Nie podoba mi się przede wszystkim siła fizyczna, agresja oraz zwinność i równowaga, bo to jedne z najważniejszych statystyk, a tutaj są zdecydowanie za słabe. Zobaczmy zatem, jak się prezentują umiejętności piłkarskie. Jak sami widzicie, szału nie ma, jest dosyć przeciętnie, bardzo mało statystyk powyżej osiemdziesięciu, także na papierze wygląda to słabo, ale żeby to sprawdzić, zapraszam was teraz serdecznie do właściwej recenzji. Zapewne najważniejsza sprawa do omówienia to tempo, przyspieszenie jest naprawdę dobre, szybkość sprintu nieco słabsza, ale powinna być zadowalająca, natomiast Valencia na pewno nie powali was szybkościowo, w tym aspekcie gry spisuje się solidnie, jednak z pewnością nie należy on do najszybszych napastników w lidze angielskiej. Wykończenie w polu karnym oceniam jako poprawne, Valencia nie jest niezawodnym finisherem, co prawda da się nim strzelać bramki w obrębie pola karnego, jednak czasami nie potrafi on wykończyć stuprocentowych akcji, więc wykończenie zaliczam do plusów, ale rewelacji tutaj nie ma. Podobały mi się jego uderzenia z dystansu, może nie stoją one na jakimś bardzo wysokim poziomie, ale można próbować w taki sposób strzelać na bramkę. Zdecydowanie pomaga tutaj siła strzału, która jest chyba najmocniejszym punktem Ekwadorczyka. Jego strzały przeważnie bramkarze parują na rzut rożny. Pochwalić muszę jeszcze główki zawodnika, są dosyć celne i mocne, głównie dzięki posiadaniu cechy potężnej główki, no i warto docenić też ustawienie się na pozycji zawodnika, które jest idealne. Valencia zawsze przebywa w ataku, nie cofa się do obrony, więc sprawdzi się przy grze z kontry, a teraz przejdę do wad. Możecie być mocno zaskoczeni, ale minusów znalazłem bardzo dużo. Zacznijmy od tych najbardziej oczywistych, a więc dwie gwiazdki sztuczek i trzy gwiazdki słabszej nogi. Niestety, ale jest to ogromna wada, bo nie możemy wykonywać nawet najbardziej podstawowych zwodów, jak na przykład ruletka, więc zapomnijcie o wykonywaniu sztuczek. Strasznie mnie denerwowało to, że napastnik West Hamu był słaby fizycznie, przepychali go naprawdę często, a sytuacji nie pomagał fakt, że agresja tego piłkarza jest skandalicznie niska. Kompletnie odpuszczał sobie walkę o piłkę. Techniczne aspekty gry Walencji to kompletna porażka. Kontrola piłki jest przeciętna, często mu piłka odskakuje po przyjęciu, dribbling jest słaby i generalnie ten piłkarz nie nadaje się zbytnio do mijania rywali. Nie podobała mi się też jego zwinność, obracał się niezbyt szybko, co przy tak niskim wzroście nie powinno mieć w ogóle miejsca. No i równowaga też zawodzi. Nie dość, że jest słaby fizycznie, to jeszcze bardzo łatwo go wywrócić na ziemię. Poniżej oczekiwań wypadły również strzały finezyjne, jego podkręcenie piłki jest raczej nie najlepsze, więc polecam używać bardziej strzałów na siłę.
Kolejna porażka tego zawodnika to skoczność, która w statystykach wypada świetnie, ale co z tego, jak Ekwadorczyk prawie w ogóle nie wywalcza główek, bo jest zbyt niski. Dla przykładu powiem, że trzeci inform Slimaniego ma praktycznie taką samą skoczność w statystykach jak Valencia, ale jest od niego aż o czternaście centymetrów wyższy i w powietrzu gra o niebo lepiej, więc wzrost ma spore znaczenie. Okej, ponarzekałem trochę, a teraz omówię cenę. Na całe szczęście Valencia w formie nie jest zbyt drogim napastnikiem, ja na PlayStation cztery zapłaciłem za niego nieco ponad dwadzieścia tysięcy monet, a więc niezbyt wygórowana kwota, natomiast jego widełki cenowe wyglądają następująco. Cena minimalna na wszystkich platformach to dziewięć tysięcy osiemset, a cena maksymalna wygląda w ten sposób. Na Xboxie One jest to siedemdziesiąt pięć tysięcy, na PlayStation cztery sześćdziesiąt pięć tysięcy, a na P C, Xboxie trzysta sześćdziesiąt oraz na PlayStation trzy będzie to sto tysięcy. Podsumowując, Valencia w formie to spore rozczarowanie. Największy problem tego piłkarza to fakt, iż nie ma on nic ciekawego do zaoferowania. Jest szybki, ale znajdziemy szybszych napastników od niego. Jego strzelanie jest co najwyżej dobre, a ogromna ilość wad pokazuje, że nie jest to napastnik z wysokiej półki. Osobiście nie polecam go kupować nawet pomimo atrakcyjnej ceny. Także z mojej strony to wszystko i dziękuję wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się wam podobała, zostawcie łapkę w górze bądź napiszcie komentarz pod filmem. Czekajcie na kolejne filmy na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim. Cześć!